O, ładna ryba. Będzie duża. Muszę ją do góry dać, bo w zaczepy mi pójdzie. O, ale idzie. Uuu. Chyba karaś znowu. Tak, karaś. Piękny. Ach. Dzień doberek, mały zielony boberek. Witam Was, wędkarstwo kiedyś uda. Witam Was w kolejnym dniu, w dniu, w którym pada. Miało nie padać, miało padać. Wiadomo, jak to z pogodą, jedna pokazuje tak, druga tak. No niestety okazało się, że jest odwrotnie. Ale na szczęście mam parasol, rozłożyłem sobie parasol. Po to go kupiłem. Nie po to, żeby wozić, po to, żeby... No, po to go kupiłem, żeby działał. Yy, no i chyba działa. Ale tak ma padać, nie padać, więc zobaczymy. Jestem w takim ciekawym miejscu. Już sobie go zagruntowałem. No i zaczynamy rzucać. Standardowo, zaraz wszystko opowiem. A wy zostawcie to trzeba, jeżeli ktoś tam jeszcze został, po tym jak ja tu wykładałem monolog. Dobra, witam jeszcze raz i zaczynamy, zaczynamy. Zaczniemy od przynęt Osmo, które kiedyś, kiedyś tam kupiłem bez Aliena. No i okazało się, że u mnie na łowiskach ta przynęta średnio się sprawdza. Więc zostawiłem ją, także tak powiem, trochę w kącie. Czasami gdzieś już używałem, czasami nie. No aż przyjechałem właśnie na to łowisko, gdzie tutaj Osmo jest według mnie jak na razie numer jeden. To, że się gdzieś tam nie sprawdza na łowisku, nie znaczy, że trzeba, że nie trzeba tego mieć na przykład w zanadrzu, bo to jak widzicie, uwaga, rzucam, bo to trochę warunki. Oj, a to mam blisko, dobra, sorry. To nie znaczy, że jakieś przynęty są niepotrzebne, powiem inaczej, wręcz są bardzo potrzebne, bo, bo ja to jednak lubię mieć swojaki zapas przynęt, w razie czego jakby się nic nie działo, to mam w zanadrzu zawsze jakieś tam przynęty, które na przykład nie używam, albo które się nie sprawdzały. Jadę na łowisko i się okazuje, że widzicie, nie łowiłem, nie łowiłem na to, przyjechałem tu, no i się okazało, że tutaj akurat to jest bardzo dobre. Na innych łowiskach nie, na innych łowiskach bardziej u mnie druga wędka, bardziej Maros niż Osmo, a tutaj znowu Osmo, więc lepiej mieć. W tym roku miałem zasadę, że kupiłem z każdej przynęty, z każdej firmy jednego hita, powiedzmy tak zwanego. I w tym roku sobie sprawdzałem z różnych firm przynęty. No i jakiś tam mniej więcej obraz sytuacji mam, co u mnie działa, co nie. I w przyszłym roku już będę bogatszy o kilka przynęt, znaczy bogatszy, bogatszy o pieniądze, gdzie nie wydam na kilka przynęt.
W ogóle zobaczymy, czy tu będzie jakaś akcja, bo przeważnie siedziałem w innych miejscach, gdzie było dużo zaczepów, patyków. Lewa wędka teoretycznie jest za zaczepem, więc fajnie. Na prawej wędce nie znalazłem zaczep, ale znalazłem lekkie, yy, lekki dołek, delikatny, na pół metra, więc zobaczymy w ogóle. Perkozy są, o, i to jest dobry sygnał. I zobaczymy, co się wydarzy. Rzucenia pierwszej wędki już przerzucajcie, a później, jeżeli będą brania, to już praktycznie nie trzeba będzie nic przerzucać, bo po braniu i tak zanęcacie, więc to się już samo będzie regulowało z tym wszystkim. Ta wędka bardziej w prawo, bardziej w prawo, bardziej w prawo, Marcin. Bardziej w prawo, Marcin. No i Marcin trafił. Bardzo dobrze, Marcinie. Bardziej w prawo poszło. Deszczyk ustaje. Z tego co widziałem, będziemy mieli przerwę w padaniu jakąś godzinkę, a później już tajfun, więc trzeba wypracować teraz szybko łowisko, bo później to już nie będzie jak i kiedy. Zmienię ten żółty, powiem wam, bo wczoraj też ten żółty nie działał. I się boję, że dzisiaj też pochmurno to też nie będzie działał. Na razie go sobie zostawię. A weźmiemy ten pomarańczowy, pomarańczowy, yy, yy, no ten taki fajny. Czerwono, nie wiem, czerwono, pomarańczowy, tylko jakiś tam kolor, no powiedzmy, że jakiś tam kolor. No powiem, no powiem wam, że w szoku jestem. W miarę to celnie lata. Oczywiście cały czas pada, nie? Nie, żeby tam przestało, tam nic, nic z tego. Cały czas warunki mokre. Jeden plus, że tu mogę autem podjechać pod stanowisko, a drugi, że mam parasol. A trzeci plus, jakby jeszcze brało dzisiaj, to już w ogóle. Ja już więcej plusów nie chcę. Starczą mi te trzy plusy bez pięćset plusów. Daj sobie spokój już. O, większa ryba. O, patrzcie, myślałem, że coś mniejszego. O, a tu co to takiego? Co to my tu mamy? To, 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 bo nie widzę. Leszcz? A mister Leszcz już zaczął działać. Mały, bo mały, ale jest. O, to szybko glapy weszły. Szybko nasze glapki weszły. Taki znowu sportowy. Czemu ty się tak bawisz, powiedz mi, gościu? Ty bierz, a nie się bawisz mi tutaj. No. Dobra. Bardzo powiem wam, bardzo jakaś dobra ryba. Jakaś taka na początku walczała, walczała, Boże, walczyła. Bardzo duży opór był, a teraz to zobaczymy. Chyba duży leszcz będzie. A, łopata. Mister Łopata.
Bardzo ładny leszcz. Dobra. O, piękny. To jest łopata. Patrzcie. Zrobię sobie tylko zdjęcie i można go wypuścić. No powiem wam, że z czterdzieści pięć na pewno ma. Jak nie więcej oczywiście, ale to tam. Nie chce mi się już teraz mierzyć. Podbieraczek, to se rybka ładnie odpłynie. No. Łopata. Dawaj. Płyniesz? Uuu, uuu, uuu. Dzięki. Dobra. Zakładamy alienka, no to łopaty walą, a tam daleko niestety sytuacja mi się wydaje, że będzie ciężka z braniami. Kompletnie nie mam wskazań, czasami jakieś tam obcierka, coś tam, a tak to cisza tam, kurde, będę musiał coś zaraz, a jedyny pomysł to rzucę jeszcze dalej. Patrzcie, już było branie. Bronie, ole bronie, powiem wam. Stoi ryba. Uuu, uuu, no. Muszę trochę poluźnić. E, w zaczep weszła. A nie jest, stoi w zaczepie gdzieś. Ale ryba, to nie mogę jej oderwać od dna. To nie jest zaczep, bo przed chwilą szła. Muszę wyjść, o co tu chodzi? O co tu chodzi? Ona idzie czy co? Nie, chyba w zaczepie jest. Gdzieś jest w zaczepie. Dam jej luzu. O, wyszła. Dobra. Nie, siedzi w zaczepie. Dobra, dam jej luzu. Niech ona z zaczepu sama wyjdzie. Może mi się uda ją wy wy wywalić z zaczepu. Ale była ryba, ja! No tak to jest. Dobra, poszło wszystko. Przypon poszedł z rybą. Ale była ryba. Ale ryba przez zaczep mi uciekła kolejna. Ale ryba. No nie wierzę. A, musiałem chwilę się wyłączyć. Kurde, ale piękna ryba. Jeden błąd zawsze tutaj robię, bo jestem nauczony z innych jezior. Jaki? Taki, że daje luzu, kurde. A na takich wodach się nie daje luzu. Bo po co tu dawać luz? Jak zaczep wejdzie. A pierdziele, ale piękna ryba była. No tak to jest niestety. Muszę się nauczyć tu łowić. Ale gdzieś koło zaczepu jest, dlatego tyle ryb. To widać od razu. Ta prawa wędka nie jest w zaczepie i ona w ogóle rak. A, już dwa przypony poszły, no ale dobrze, pękają. Oczywiście przerwa na lewej wędce. Po zamęcie, który się tam zrobił. Ale zastanawiam się nad tą prawą, bo zmieniłem kulasa tam na mniejszego, coś tam się pobawiło. Tam się nic kompletnie nie dzieje. A szkoda, żeby ona leżała w jakimś nieergonomicznym, ciekawym miejscu. Więc chyba tą prawą zaraz wezmę. Przegruntuję gdzieś bliżej albo dalej. Jeszcze się zastanawiam, czy bliżej, czy dalej. No właśnie nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co tu zrobić z tą prawą, bo tutaj jest tragedia. Tam kompletnie ryba się nie trzyma gdzie.
Mi się wydaje, że gdzieś prawą stronę tutaj bliższą wezmę. I chyba tak zrobię. Teraz ją ściągnę i sobie gdzieś na prawą stronę przerzucę bardziej. Tu po skosie gdzieś, na przykład na te drzewo tam brązowe. Tylko później jak będzie padać, będzie mi ciężko rzucać. No to nie, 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 to nie. Chociaż nie. No dobra. Gruntnąłem tą prawą. Mam koło siebie trzy zaczepy. Jest to bardzo ryzykowna gra. No ale cóż, ryzykujemy. Zobaczymy. Mamy coś, mamy wreszcie coś. Chwila spokoju. Muszę szybko ją ściągnąć, bo kurde, zaraz mi w zaczepy wejdzie. Halo? U, duża ryba? O Boże, jaki leszcz. O matko, o matko jedyna. O, ale wielki, szkoda, że miary nie mam. A zaraz go tu zmierzymy zdalnie. Ale wielki. Ale amur. Ale kabanos, ty. Piękna, ale branie. Zaskoczenia. Cudownie. Lustrze wytrzeć, bo to te leszcze. Ta prawa wędka się boję, że jest w zaczepie. No to niech ona sobie tam leży. <laughs> Ja jej nie ściągam. No idź. Dobra. No i kolejny. Kolejny leszcz. Pozdrawiam widza. Właśnie odjeżdża. Pewnie będzie oglądał, więc pozdrowionka. Dobra, klapak ładny. O kurde. No, no, dobra. Boję się tej prawej ruszać. Tam na pewno jest zaczep. Znowu mi zjadło osmo. No jakie one są łapczywe. Zbankrutuję na to osmo. No i co? Pomału idę zjeść. Dziewiąta godzina. Leszczyki są. Jedna ta ryba uciekła, poszła. Bardzo ładna. Może lin. Yy, no i łowimy dalej, nie? Ja sobie zjem teraz na spokojnie. Chwila relaksu. Mam nadzieję, że, ta, że teraz nic nie... Albo dobra, niech się coś zadzieje. Yy, nęcę sobie tu drugą prawą wędkę. Blisko, jak też nic, to znajdę sobie inne miejsce. A lewa wędka standardowo trzyma się przy zaczepie i tego się będę trzymał. Coś tam od czasu puknie, selekcjonuje nam te ryby. Nie lubię tego słowa selekcjonuje, nie będę już tego używał. No i dobra, tyle. Celnia. Teraz wam powiem, będzie duża. Trochę ją do góry muszę podnieść. Oj, sorry, luzuję tam. Idzie to w prawo. Muszę je podnieść, bo w zaczepę idzie. O, ładna ryba. Będzie duża. Muszę ją do góry dać, bo w zaczepę mi pójdzie. O, ale idzie. Uuu. Ale idzie. Gdzie ona jest? Nie widzę, nie widzę. Gdzie on... A tu jest. Ale mi poszło. Co jest? Co to jest? Co to za ryba? O cholera. Co to jest?
O Jezu, co to będzie? A kara, karasisko mi wzięło. Ładne karasisko. Dobra, welcome. Niestety się rozpadało i rozpadało się i karasia ładnego, żem trzasnął. Ole wielki, o Jezu. No, naplątało się, odczepił. Jak ty żeś tu gościu się zaczepił? Najpierw ogarniemy to. Na razie. Patrzcie. Ale piękny karasisko. Ale wielki. Monstrualny karasisko. Jehaha. Piękny. Ile to ma gdzieś tak centymetrów? szesnaście. No za czterdzieści, czterdzieści pięć. Ale osmo oczywiście zjedzone. No tak, bo jakby inaczej. Dobra, tu wędkę na bok. A ja sobie karasisko wypuszczę. Piękny kabanisz. No prawie, prawie poszedł, prawie. No bo leć, leć, leć. O, udało się. Uuu. Dobra, rzucamy dalej. Choć pogoda nie dopisuje, w sensie jeżeli chodzi o obrania, to dopisuje, ale jeżeli chodzi o siedzenie, co za różnica. I tak jestem pod tym, pod parasolem. Może tu też założymy jakieś osmo. Niech sobie to to leży gdzieś tam w czeluściach, w czeluściach, pomarańczowy na przykład. Niech se tam pracuje, bo takich małych glapeczek to tu nie będziemy łowić, to nie to jezioro. Do łowieniu, łowienia, łowieniu klepaków to gdzie indziej można jechać, ale nie na taką. No już teraz się rozpadało, więc tyle ile wytrzymam, tyle będę siedział. No prawie że klapak na osmo wszedł. Taki tam sportowy. Dobra, leć. Odpowiemy szybko na komentarze, póki chwila przerwy na ostatni film klasyka gatunku. Przemek Kaiser. Co to? Kije Robinson, dokładnie Robinson Stinger, to już mówiłem. trzy trzydzieści do czterdziestu pięciu gram. Będę spoglądał na wędki, bo tutaj to może być różnie. Rodolfo zero dziewięćdziesiąt pięć. Dobrze się ogląda, nagrywaj dalej. Pozdro. Właśnie nagrywam. Ale pogoda, jak widzisz. Andrzej G. Dzięki za materiał. U mnie też kiedyś się uda. Klasyka odstawiłem i od dwóch tygodni męczę metodę, ale u mnie płotka to już sukces. Ostatnio były aż trzy ładne grunto-, gruntowe. Taki malutki sukces, połamania i, i dnia konia. O, chyba branie mam. Muszę naprawdę być czujny, bo tutaj wędka może polecieć momentalnie. No i tutaj żeśmy rozmawiali, właśnie dawałem ci rady. Wiesz, może miejsce nie takie, może w zależności, czy próbowałeś kilka miejsc, czy tylko jedno. Spróbuj zanęty, spróbuj peletu, wymieszaj różne kulki. Nieraz jest tak, że bierze tylko na jedno, a na dziesięć innych w ogóle nie weźmie, więc jest jak jest. Wodny łowca, klimat jest, ale woda nie dla mnie. No, chyba już dla ciebie, co? Krzysztof wędkuje, siemano, a ty znowu na rybach. Tak, znowu. Adam Markowski. Jak to mówią na bezrybiu, to płotka ryba, poza tym spoko. No, tak, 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 ale przy tym, co ja mam teraz, to raczej za szybko tam nie wrócę.
Piękna rybsko. Znowu się zapatrzałem, ale uderza. Pewnie liszczor. Liszczor pewnie. Już widzę, że gla glapens. Ładny, ładny glapens. Muszę go podebrać. Muszę podebrać glapensa. Pa, pare, paria, paria, rią. Oj, muszę się chwilę wynurzyć. Dobra. O, chodź. Oj, tak zrobimy. Wędkę damy na bok. Muszę opanować jeszcze technikę wyciągania ryb ze sztycą, bo na razie to mi tak idzie jak krew z nosa. No, tego osmo chociaż mi nie zjadasz, to dobrze. No taki glapens, no, glapensowaty. Płetwal błękitny. To jest płetwal błękitny. Dobrze, że tą sztycę kupiłem. O, to można, no leć. Można fajnie ryby wypuszczać. Płetwal. Kurde, muszę coś tam innego wymyśleć. Chciałem zjeść, ale nie mam jak zjeść. Jest za duży, za duży ogień. Dobra, wyczepił się. Leć. Mamy coś grubego i to bardzo. Ledwo próbuję, nie mogę utrzymać. Oj, poszedł mi zestaw. Cholera. No trudno. Ale idzie. Masakra, muszę wyjść stąd. Bo wychodzi mi z zestawu. A nie, tu jest. Dobra. Co to jest? Masakra. Co to jest? Znowu jakiś Rambo? Co to jest? Delikatnie. Co to jest? Karaś znowu, tak? Karaś czy nie? Nie widzę jeszcze. Ale chodzi. U, byk. Ten to jest byk już. O, jeszcze mi się tu coś zepsuło. Oj, oj. Ale bykol. Ale bykol. Co ten dzisiaj tu robi? Oszalał dzisiaj. Chodź. Gdzie ty jest? O, ale ledwo w podbierak wszedł. O Boże. O, masakra. O kurde. O Jezu. Połamie wszystko. Chłop jest w szoku dzisiaj. Jezu, jaki potwór. Boże jedyny. To jest potwór z Loch Ness. Matko jedyna. Matko jedyna. Chłop jest w szoku. Chłop nie wie, co robić. O Boże, w szoku jestem. Jestem w szoku, powiem wam. Ja nie wiem, co tu się dzisiaj odrabia. Ale przecież on jest ogromny. Muszę go zanieść, bo przecież połamie mi sztycę. Masakra. Ech. Ale wielki. No, leć. No nie w tą stronę, e. Drugą. Dobra. Rzucam, bo ja już nie wiem, co tu się dzieje. To już jest aż niesamowite. Masakra. Ja wam powiem, że no, no nie wiem, no nie wiem na co powiedzieć. To, to już jest brak słów, ja wam powiem. No brak słów. Ta prawa wędka nawet nie przerzucam. Nie wiem, gdzie ona leży tam. Nie interesuje mnie to. Masakra z destrukcją. Dobra, zwinąłem jedną, bo to nie ma sensu. I teraz jest sytuacja następująca.
Że jak zacinam, to jest albo dobrze zatnę, albo jak nie ma ryby, od razu mam zaczep. Już straciłem pod rząd ze cztery przypony, więc jest bardzo wesoło. Ale to jest bardzo dobre miejsce dla mnie. Ze cztery więcej, czekaj. Dwa T, trzy, o, jest pięć nawet, sześć. Więc tu jest walka do jednego zacięcia. Jak zatniecie, jak zatniecie. Ja zatnę, nie ma ryby, to od razu mam zaczep. Pam, i strzela przypon. A już haczyków to zostawiłem, o Jezu, ze dwie tony. No i coś dużego znowu, coś dużego, coś dużego, coś dużego. Nie wiem, czy karaś, czy co? Piękny. Ach, ładny karaś. O, tak, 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 tak. O, tak, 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 ładny. Ładny bąbel, ładny. Kuleczkę oddaj. Piękny bąbel. Ale pięknie te karasie. No nie, pomyślałbym, że dzisiaj takie karasie tu będę trzaskał. No, leć do wody. Poszedł? Nie, nie poszedł. Poszedł? Nie poszedł, poszedł. Gdzieś to tam się wtopił. Poszedł, dobra. Trzeci karaś. <laughs> Jak to brzmi? Trzeci karaś na P Z W, trzeci karaś? Trzeci karaś? Co on daje? Co on dzisiaj daje? Ale zestaw mam tak ustawiony między trzema zaczepami, więc jak tylko yy, zatnę na pusto, od razu mam po tym, yy, od razu mam po, po przyponie, od razu zrywam, już zerwałem chyba z siedem. Yy, więc mam trzy zaczepy i, mi, i w środek właśnie wrzucam. I właśnie tak mam, tak jak teraz, że było branie. Moment, wam pokażę, jak to wygląda, żeby nie było, że tam rzuca. Pewnie pójdzie zestaw. O, zaciąłem. O. I teraz muszę rwać. No, zaciąłem i nie było ryby, więc muszę urwać. A przypon jest... O, o i poszedł przypon. Ja już nie mam przyponów. Widzicie, jakie to jest łowienie? To jest łowienie do, na słowo honoru. Na szczęście przypony pękają, ale jak nie zatnę ryby, to ja już nie mam przyponów. <laughs> Ja już nie mam przyponów, nie mam przyponów. Żeby nie było, że tu wesoło rzuca sobie. Przyjechał, rzuca sobie, wesoły Romek. Ostatni przypon, ja pierdzielę. No i trzeba będzie jechać. Nie, nie, no nie mogę, ty będę wiązał chyba, ale nie wiem, nie wiem, czy mam wszystko. Z wielkim bólem, ale muszę kończyć. Już czas jechać na chatę i... Ale cały czas jest akcja, cały czas jakieś brania. Zacinam, rzucam. Bardzo fajnie się dzisiaj łowi. Choć straciłem, cisza. Straciłem chyba z dziesięć przyponów. Dlatego muszę jutro zamówienie, a nawet dzisiaj jeszcze zrobię zamówienie na różne gadżety. Muszę sobie powiązać z piętnaście, jak nie więcej. No i co, następny wypad oczywiście w inną miejscówkę. To same jezioro, ale kompletnie inna miejscówka. Za każdym razem będę jeździł w inne miejsce, żeby poznać fajnie zaczepy. No i co, tutaj się, jak to mówią, gdzie patyki, tam wyniki. Trzy karasie, nawet nie zauważyłem, że jeden złoty z tych emocji. Tam dopiero mi, jak wysłałem zdjęcia znajomym, to się okazało, że ten jeden złoty. Chyba. Jeszcze muszę zobaczyć później na filmie, więc jak coś, to mnie poprawicie. Leszcze to już tam nie liczyłem, bo to leszcze to, to już to wiadome. No ale cały czas nie mam kurpia. A tu są duże kurpie.
Więc mam nadzieję, że kiedyś wreszcie dojdę jeszcze do tych kurpi. A na razie wystarczy to, co jest. Pogoda teraz w miarę się uspokoiła, aż tak nie pada, więc chwilę można się składać. No i zostawcie to trzeba. Mam nadzieję, że się podobało, a jak nie, to fajnie, że obejrzałeś, bo jak jesteś na końcu, <laughs> to się podobało.